Minęła szesnasta.
Słuchacie wiadomości Radia Bonton.
Izabela H. była niepoczytalna, to ona wjechała w przejście podziemne w centrum Warszawy. Szefowa rządu słupem reklamowym, magazyn Viva odpiera zarzuty kancelarii premiera. Rodziny wielodzietne od nowego roku dostaną pakiet zniżek i ulg. Prezydent podpisał dziś ustawę o karcie dużej rodziny. Wiadomości Alicja Wierzbicka. Izabela H., która rok temu spektakularnie wjechała w przejście podziemne pod rondem w centrum Warszawy, była niepoczytalna, uznał biegły. Postępowanie przeciwko kobiecie musi więc zostać umorzone, mówi Przemysław Nowak z Warszawskiej Prokuratury Okręgowej.
Po reklamie.
To już szesnasta, poniedziałek, dwudziesty drugi dzień grudnia, w studiu Piotr Filas, przed nami bilans dnia w regionie.
Kompletnie pijany taksówkarz został zatrzymany przez policjantów w Tychach. Na komisariat zadzwoniła kobieta, która była jego pasażerką. Poprosiła o interwencję, bo podejrzewała, że mężczyzna wozi klientów po pijanemu. Policyjny patrol taksówkę namierzył, kierowca został zatrzymany. Mówił nieskładnie i bełkotliwie. Badanie alkomatem wykazało ponad dwa promile alkoholu. czterdziestodziewięcioletni mężczyzna stracił już prawo jazdy.
Radio Jard osiemdziesiąt dziewięć i dwa F M Białystok, dziewięćdziesiąt pięć i pięć F M Bielsk Podlaski.
Serwis informacyjny Radia Jard codziennie od szóstej do dwudziestej drugiej. Zawsze pięć minut przed pełną godziną.
Zapraszam, Marek Królikowski. W Podlaskiem nie będzie wojewódzkiego referendum w sprawie budowy regionalnego lotniska. Taką decyzję podjął Sejmik Województwa większością głosów, odrzucając wniosek o przeprowadzenie takiego referendum. Zarząd województwa minionej kadencji z budowy lotniska zrezygnował na początku tego roku, tłumacząc to między innymi nieopłacalnością tej inwestycji.
Po reklamie.
Na zegarach już prawie szesnasta, w Radiu Konin czas na wiadomości.
Mateusz Krzesiński, zapraszam. Zaciskanie pasa czeka w tej kadencji powiat koniński. To efekt ponad dwudziestodwumilionowego zadłużenia, które należy spłacić do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Nie będzie więc rozdawnictwa pieniędzy na drobne remonty, trzeba o powiecie myśleć długofalowo, zapowiada starosta koniński Stanisław.
Serwis informacyjny Radia Parada.
Prezydent podpisał ustawę o karcie dużej rodziny. Daje ona zniżki między innymi na pociągi i bezpłatny wstęp do parków narodowych. To ma powstrzymać wzrost cen. Rosja wprowadzi cła eksportowe na zboża, aby ograniczyć ich sprzedaż za granicę. W Hiszpanii rozlosowano nagrody w największej na świecie loterii bożonarodzeniowej. Łączna ich wartość to ponad dwa miliardy euro.
To, jak mówi prezydent, jest prezent pod choinkę. Bronisław Komorowski podpisał dziś w południe ustawę o karcie dużej rodziny. Prezydent ma nadzieję, że zniżek, które umożliwia ta karta, będzie coraz więcej.
Aby nie tylko była coraz bardziej atrakcyjna z punktu widzenia rodzin, ale również dawała jak najdalej idące pozytywne efekty.
Na zegarze szesnasta.
Izabela H. była niepoczytalna, to ona wjechała w przejście podziemne w centrum Warszawy. Szefowa rządu słupem reklamowym, magazyn Viva odpiera zarzuty kancelarii premiera. Rodziny wielodzietne od nowego roku dostaną pakiet zniżek i ulg. Prezydent podpisał dziś ustawę o karcie dużej rodziny. Wiadomości Alicja Wierzbicka. Izabela H., która rok temu spektakularnie wjechała w przejście podziemne pod rondem w centrum Warszawy, była niepoczytalna, uznał biegły. Postępowanie przeciwko kobiecie musi więc zostać umorzone, mówi Przemysław Nowak z warszawskiej prokuratury okręgowej. Izabela H. była niepoczytalna, to ona wjechała w przejście podziemne w centrum Warszawy. Szefowa rządu słupem reklamowym, magazyn Viva odpiera zarzuty kancelarii premiera. Rodziny wielodzietne od nowego roku dostaną pakiet zniżek i ulg. Prezydent podpisał dziś ustawę o karcie dużej rodziny. Wiadomości Alicja Wierzbicka. Izabela H., która rok temu spektakularnie wjechała w przejście podziemne pod rondem w centrum Warszawy, była niepoczytalna, uznał biegły. Postępowanie przeciwko kobiecie musi więc zostać umorzone, mówi Przemysław Nowak z warszawskiej prokuratury okręgowej.
A na naszych zegarach już minęła szesnasta. Wiadomości Alicja Wierzbicka.
Ekspres informacyjny w Trendy Radiu.
Izabela H. była niepoczytalna, to ona wjechała w przejście podziemne w centrum Warszawy. Szefowa rządu słupem reklamowym, magazyn Viva odpiera zarzuty kancelarii premiera. Rodziny wielodzietne od nowego roku dostaną pakiet zniżek i ulg. Prezydent podpisał dziś ustawę o karcie dużej rodziny. Wiadomości Alicja Wierzbicka. Izabela H., która rok temu spektakularnie wjechała w przejście podziemne pod rondem w centrum Warszawy, była niepoczytalna, uznał biegły. Postępowanie przeciwko kobiecie musi więc zostać umorzone, mówi Przemysław Nowak z warszawskiej prokuratury okręgowej.
I to już szesnasta na zegarach w Radiu Victoria. Czas na wiadomości z kraju i ze świata.
Izabela H. była niepoczytalna, to ona wjechała w przejście podziemne w centrum Warszawy. Szefowa rządu słupem reklamowym, magazyn Viva odpiera zarzuty kancelarii premiera. Rodziny wielodzietne od nowego roku dostaną pakiet zniżek i ulg. Prezydent podpisał dziś ustawę o karcie dużej rodziny. Wiadomości Alicja Wierzbicka. Izabela H., która rok temu spektakularnie wjechała w przejście podziemne pod rondem w centrum Warszawy, była warszawskiej prokuratury okręgowej.